Jaki smak ma ten złoty medal, biorąc pod uwagę to, co działo się też w tym sezonie? Sporo perturbacji, sporo problemów, na które nie mieliście wpływu, no i okraszenie tego wszystkiego chyba w najlepszy możliwy sposób.
No dokładnie, jakby ja wydaje mi się, że to jest dotychczasowy jakby największy sukces siatkarski, jaki, jaki udało mi się osiągnąć. Jeszcze, tak jak mówisz, jak patrząc na te wszystkie rzeczy, które w międzyczasie łapały mnie, naszą drużynę, e, więc no ja się bardzo cieszę, mam nadzieję, że, że to rozpocznie taką, można powiedzieć, dynastię Jastrzębia, która będzie panować w Polsce, bo, bo zapowiada się to na pewno obiecująco.
No właśnie, jaki to był rok, a w zasadzie te dwa sezony, bo przerwany też dla właśnie ciebie, bo takie wejście na zupełnie inny poziom, jeżeli chodzi o siatkówkę, o oczekiwania, o organizację klubu.
Jeżeli chodzi na przykład o, o poprzedni sezon, no to przerwany przez, e, przez pandemię, która, która w Polsce miała miejsce i, i trochę też tego żałowaliśmy, bo czuliśmy się mocniej pod koniec sezonu. A w tym sezonie to tak naprawdę ciężko mi w ogóle powiedzieć. Ja, to, to był dla naszej drużyny i dla mnie prywatnie chyba najcięższy sezon, jaki, jaki w życiu miałem i mam wrażenie, że czasami wyglądało to tak, że jak przez cztery lata nie miałem żadnych kontuzji ani problemów, to jakby w tym roku ktoś chciał to wyrównać i po prostu zabierał mi co chwilę jakieś treningi, co chwilę mecze, Puchar Polski. Ja się bardzo cieszę, że udało się wrócić. Cieszę się, że, że mistrzostwo zostaje w Jastrzębiu, patrząc na jeszcze jak, ta, jak Zaksa prezentowała się w tym sezonie, to no jest po prostu piękny wieczór yy, i wydaje mi się, że dzisiaj nikt z chłopaków z drużyny nie zaśnie szybko.
No to nie zatrzymuję w takim razie.
Dziękuję bardzo.